Witam bardzo serdecznie, z tej strony Pradziad. Dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać troszeczkę o temacie, jeśli chodzi o grę postaciami PvE, czyli dungi i takie inne rzeczy. Chciałbym wam troszkę pokazać podstaw, które są bardzo ważne. Tak jak tutaj widzicie, jestem na momencie wybierania sobie przekuć. No i przede wszystkim wszędzie muszą być czas działania korzystnych czasów. No i przede wszystkim na jakich przekuciach skupiamy się na PvE, no to jest oczywiście zestaw zemsty. Zemsty musi być 3 i najważniejszym z nim jest obrażenie dodawane demonom, ponieważ to powinniśmy mieć wykręcone wszędzie, nawet na itemach, jeżeli to jest set PvE i tylko na tym się skupiamy, ponieważ no jak już zdążyliście na pewno zauważyć, ponad 90% mobów i potworków w grze to są demony, więc to daje ogromnego bursta do jakiegokolwiek damage'u i przede wszystkim muszą być 3 z rodziny zemsty i bardzo chodzi nam głównie o tą specyfikę tutaj, czyli twoje ataki podstawowe mają 2% szans na to, że zwiększą wszystkie zadane przez ciebie obrażenia o 100% na jedną sekundę, czyli mając to na 6 przedmiotach, bo musimy pamiętać, że na 6 przedmiotach działa tylko rodzina. Jak zrobimy tą samą rodzinę na dodatkowych dwóch innych przedmiotach, one nie będą w ten sposób działać i oddziaływać. To by było tyle. Widzicie, ja mam wszędzie zrobioną zemstę i przede wszystkim obrażenia zadawane demonom są zwiększone. Tutaj muszę zmienić na konfigurację drugą. W ten sposób powinno być. Coś mi się zmieniło. Czasami też warto sobie sprawdzać co jakiś czas, bo one lubią się dziwnie pozmieniać i później mamy troszeczkę problem. Tutaj mamy 5% do demonów. Właśnie teraz dzisiaj akurat sobie to troszeczkę maksuję. Maksymalny procent obrażeń zadawane demonom to jest 6%. Tak sobie tutaj kukam. Co by tu jeszcze poprawić? 5%, 5,5 jest idealnie, 6 też. Ale tutaj jeszcze mamy 4,5%. Spróbujemy to poprawić przy okazji. Zwykłymi kamieniami też można wymaksować. Też się da, tylko trzeba troszeczkę ich mieć i troszkę cierpliwości. Nic innego nas nie interesuje, jedynie szukamy, co by nam wylosowało właśnie obrażeń przeciwko demonom z większym procentem niż 4,5.
Poproszę, trafiliśmy maksa. Obrażenia zadane demonom są zwiększone, czyli widzicie, zamieniamy. Można zwykłymi kamieniami wymaksować sobie przekucia, można. No tylko troszeczkę trzeba ich mieć, wiadomo. No i teraz drugą bardzo ważną rzeczą, jeżeli bardzo się skupiamy, jeśli chodzi właśnie o... I pamiętajcie, jak robicie przekucia i zmieniacie je, zawsze sobie zapisujcie. Tak samo jak wsadzacie kamienie na lewą stronę, to tak samo sobie zawsze wszystko nadpiszcie, bo później się robi burdel bardzo w szafie. Pierwszą rzeczą podstawową także jest to, aby każdy item przede wszystkim miał wytrwałość. Wytrwałość dodaje wam, to akurat tutaj mamy 877, tego ostatniego jakby zera, tej siódemki nie liczymy, czy to będzie tutaj dwustat, który będzie miał 1200, czy to jest 300, który ma 877. Zobaczcie, jak klikniemy sobie na dany współczynnik, widzicie, wszystkie informacje mamy podane jak na dłoni. Pancerz jest zwiększony o 87 i przebicie pancerza o 87, ponieważ wytrzymałość boostuje oby te dwie nasze statystyki. Tutaj na przykład pokazuje, o ile jest zdrowie zwiększone, czyli ilość HP. Tutaj tak samo mamy z krzepkością i siłą woli. Starajcie się zawsze skupić, aby zawsze, przede wszystkim na każdym itemie, na jakim gracie, czy to jest na set PvE, czy PvP, musi zawsze być wytrzymałość. Nie zakładajcie itemów, którzy mają tutaj siłę woli i nie mają w ogóle wytrzymałości lub mają samą witalność. Takie itemy po prostu idą na przemiał, idą od razu do esencji lub do kowala, zależy co tam wam wypadnie. To jest podstawa taka. I patrzcie, teraz wam pokażę też fajną inną zależność, ponieważ jak klikniemy sobie tutaj na więcej atrybutów i mamy pancerz, przebicie pancerza, krzepkość i odporność. Jeżeli chodzi o PvP, ja posiadam ponad 8000 pancerza, przebicia pancerza praktycznie nie mam, mam ściągłem całkowicie do 3000 coś, ponieważ na PvP ono nie będzie wam działać. Musielibyście mieć co najmniej, jak ludzie mają już od 6000 pancerza wzwyż, to pamiętajcie, żeby ono działało na przeciwników, musicie mieć co najmniej o 700 więcej niż ma pancerza przeciwnik. Ale jeśli chodzi o PvP, to starajcie się ubrać, no ja akurat nie mam tyle szafirów, ale starajcie się wsadzić szafiry we wszystkie niebieskie sloty, które posiadacie, ponieważ jak klikniecie sobie, zobaczcie tutaj na przebicie pancerza, dostajemy bardzo mnóstwo do bardzo przydatnych informacji. Słuchajcie teraz tego. Ignoruje częściowo pancerz wroga i zwiększa obrażenia od trafień krytycznych. Twoje przebicie pancerza jest o 1144 większe niż standardowo dla tej aktywności, czyli mamy o 1144 więcej pancerza od mobów na Inferno i9, bo ja bodajże jestem chyba na i9.
Tak, ale zmienimy na przykład na ósemkę, ponieważ to jeszcze dużo graczy gra na ósemce. No i zobaczcie. Zobaczymy, czy to się zwiększy. Widzicie, już jest 1271. A chodzi o to, że moby mają, jeżeli odejmiemy 1271 punktów od tych 5032, wyjdzie nam ilość realna, ile moby posiadają pancerza. Zaraz wam to szybko policzę. Wychodzi na to, że moby na Inferno i 9 mają około 3700 pancerza. I w takim wypadku my będziemy im zadawać większe obrażenia, czyli twoje przebicie pancerza jest o 1271 większe niż standardowo dla tej aktywności i na tym poziomie trudności, więc obrażenia od trafień krytycznych wzrastają o 53% względem wartości podstawowej wynoszącej dwukrotność obrażeń. Czyli już dzięki przebiciu pancerza, jeżeli byśmy mieli jeszcze go więcej, będziemy mieć większy procent od zadawania krytyków i jeszcze większy damage będziemy zadawać mobom, czy tam bossom, czy różnego typu innym potworkom na mapie. Tutaj na przykład widzicie pancerz. Pancerz też jest większy. Moby też nie potrafią mnie praktycznie uderzyć z krytyka. To jest właśnie taka zależność. Pamiętajmy oraz, żeby starać się też obrażenia od trafień krytycznych jeszcze zwiększyć dodatkowo, ponieważ ten atrybut łączy się razem z tym atrybutem tutaj. To jest też bardzo ważna zależność. Bardzo dużo ludzi popełnia dużo błędów, na przykład zakładają sobie na przykład defensywne kamienie. Ja tutaj wszystkim mam założone wszystkie ofensywne kamienie, nawet jeżeli one są na niższej randze, na 3 gwiazdkach i no, nawet mam mniej o 300 rezo, to się nic nie dzieje, bo naprawdę w finalnym wykonaniu oddziałuje to o wiele lepiej. Co bym wam mógł jeszcze powiedzieć? Teraz wam porównam moją postać, jeśli chodzi o PvP. Tylko zmienię sobie seta, żebyście mieli mniej więcej też to zobrazowane. Ja na przykład tutaj demoniczne szczątki zakładam tylko dwuatrybutowe, nie trzy, ponieważ wolę, żeby mi dodało do wytrzymałości lub do czegoś innego, siły czy siły woli 25 niż 17. Tak naprawdę niby to jest mała różnica, ale czasami naprawdę tak stówkę można na tym dobić. Zresztą wam nawet to pokażę, ponieważ zobaczcie. Bez przerzucania szczątek na dwuatrybutowe, tak?
Posiadam 8068 pancerza. Widzicie, jaka tu jest teraz dysproporcja? Przebicia pancerza w ogóle nie posiadam, ponieważ ono i tak nie będzie działać. Bym musiał mieć minimum 6700, aż do ponad 8000 bym musiał mieć przebicia pancerza, ale wtedy musiałbym bardzo dużo pancerza ściągnąć, a uważam, że pancerz o wiele więcej wam odda podczas gry niż te niedziałające przebicie pancerza, którego też trzeba mieć od groma. Jakbym miał tą statystykę taką samą jak przebicie pancerza, no to byłoby już naprawdę bardzo grubo i OP. Ponieważ tu mieć 8000 i tu mieć 8000, ale wiecie co? Takie coś wiąże się bardzo, bardzo ciekawą rzeczą, że tutaj musiały być rangi 10 po prostu wszędzie, już kwadraty i to grube. A wiecie, jak wolno to idzie i jaki tego jest też koszt, sobie możecie wyobrazić. No i zobaczcie, mam 8068. Teraz sobie powsadzam szczątki dwuatrybutowe. Kurde, nie to klikłem, momencik. No i powsadzałem sobie wytrwałość, dajmy na to siłę. No i zobaczcie, już mam 8108. Już się dźwigło około 60 chyba punktów, czy 50. Zawsze czasami to pomaga, no. Moim zdaniem. Przepraszam, troszkę mi się ziewało, bo jest 11:45 w niedzielę, jak to nagrywam. Więc inni ludzie sobie jeszcze leniuchują i śpią. <laughs> Co mam? To są takie podstawy, jeśli chodzi ogólnie o PvE i PvP. Ja głównie jestem graczem PvP, raczej nie skupiam się nie wiadomo jak na buildach PvE, te rubryczki jak damage na kukle lub jakieś inne tablice wyników, czy tam szczelin, czy czegoś mnie po prostu nie interesują. Zawsze patrzę tylko na jedną tablicę wyników, która jest dla mnie najciekawsza, czyli mistrzowie pola bitwy różnych klas. Bardzo dużo moich przyjaciół także gra. Widzicie, jak tu ładnie wszystko wygląda. O, moim zdaniem Diablo jest grą PvP i jakby nie te PvP, które jest w tym Diablo, na pewno bym w tą grę długo nie pograł. A tak jednak jest ta rywalizacja i bardzo się cieszę z tego.
Znowu jak biegam pod PvE, no to wiadomo, widzicie, ubieram wszystko z max bubekiem, wszystko, żeby miało wytrzymałość i wtedy w tym momencie jak 300, to 300 jest nawet lepszy, ponieważ nie wiadomo jakich osiągów też się nie spodziewam, ale tak jak widzieliście już na jednym moim filmiku na spocie na Namari potrafiłem druidem wyciągnąć 91 milionów na sekundę na burście. Myślę, że to jest całkiem spoko wynik. Sam się wtedy <laughs> przez przypadek sobie to nakręciłem, bo sam się bardzo zdziwiłem. Ale słuchajcie, jeszcze jest bardzo jedna ważna rzecz. Bardzo chciałbym wszystkim podziękować, którzy mnie subskrybują, ponieważ dzisiaj zauważyłem, że na moim kanale zostało wbite 200 subskrypcji. Jest to ogromny sukces, bardzo mnie to cieszy. Sprawia to, że wiem, że ktoś to ogląda i komuś może te informacje, które staram się przekazać, jeśli chodzi o grę, się komuś przydadzą. Ponieważ jak ja zaczynałem grę, no nie było nikogo, kto by cokolwiek mógł pomóc. Każdy się uczył na próbach, prób i błędów. Bardzo dużo błędów było popełniane przez to. Więc wiesz, fajnie jest, jak komuś można pomóc i lepiej będzie rozwijać postać już od samego początku, niż tak jak wielu nas, kiedy zaczęliśmy grać od początku, kiedy wyszło Diablo. Serdecznie Wam jeszcze raz dziękuję za te wszystkie słupki. Pozdrawiam serdecznie, postaram się więcej materiałów robić dla takich świeższych graczy po prostu lub ludzi, którzy zaczynają. I życzę Wam miłej niedzieli i pozdrawiam. Teraz jeszcze Wam pokażę parę wejść szybko na Namary, jak to wygląda na normalnym spocie. Jeśli chodzi o bully na druida, to już zrobiłem o tym filmik, na pewno znajdziecie na moim kanale. Jeśli chodzi o build PvE na wilka, moim zdaniem jest o wiele lepszy i wydajniejszy. Większość ludzi biega na niedźwiadku, ale niedźwiedź raczej jest bardziej taki single target. A wiadomo, jak biegamy dungi, też potrzebujemy być AOE, być bardzo mobilni, więc naprawdę build się jak najbardziej sprawdza.
Widzicie, bez problemu 30 parę milionów było. Jeżeli by trafimy na przykład na Anamarii albo na jakikolwiek inny dół, gdzie będzie po prostu więcej potworów, naprawdę możemy wykręcić o wiele więcej. I mówię wam, jak sobie porobicie te przekucia, będziecie patrzeć na te podstawowe sprawy, to tak naprawdę już polepszy wam się komfort grania. Dobrze, trzymajcie się, moi drodzy. Jeszcze raz się z wami pożegnam. I jeszcze raz dziękuję serdecznie za wszystkie subskrypcje.